Nadchodzące skiny, sezon drugi w rozdziale szóstym Fortnite'a, darmowe nagrody dla każdego, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy nagle na swoje konto w Fortnite chcielibyście dostać tyle fałdolców, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Na samym początku przechodzimy do tematu nadchodzących skinów, które już niedługo powinny zawitać do Fortnite'owego sklepu. I teraz na ekranie widzicie naprawdę całkiem sporą listę pakietów, jak i przy okazji skinów, które już niedługo powinny właśnie w takowym Fortnite'owym sklepie zawitać. No i mamy tutaj parę nowych pakietów, jak i przy okazji pakiety, które będą powracały. Natomiast tak czy siak, moi drodzy, ten materiał jest nagrywany na zapas, co oznacza, że niektóre z takowych zestawów mogły już do Fortnite'owego sklepu zawitać. No i oczywiście jak właśnie któryś z nich jeszcze nie zawitał, to jak najbardziej w niedalekiej przyszłości, czyli no dosłownie na przestrzeni jakiegoś tygodnia czy też dwóch, powinien się w takowym sklepie pojawić. Oczywiście jak będziecie kupowali którykolwiek z takowych zestawów, jak oczywiście powróci, to jak najbardziej możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli hexokod, jak i przy okazji dostaliśmy informację na temat czegoś takiego, czyli jeszcze większej ilości właśnie powracających rzeczy i ogólnie pakietów. No i możemy tutaj też chociażby zauważyć nowe kolaboracje, które w niedalekiej przyszłości powinny być wydane, lecz na obecną chwilę no niestety jeszcze wydane nie są. Mamy tutaj chociażby właśnie auta, które no niestety stoją pod znakiem zapytania. Mamy chociażby, moi drodzy, też właśnie awatara od Disneya, Demon Slayera i naprawdę parę jeszcze innych ciekawych rzeczy. Także generalnie no to jak będziemy mieli jakiekolwiek update'y właśnie na temat tych skinów, to postaram was się o tym poinformować. Przechodząc dalej, mamy rzeczy dotyczące sezonu drugiego w rozdziale szóstym Fortnite'a. I nie ma co się oszukiwać, że zbliżamy się już tak naprawdę do końca obecnego sezonu, ponieważ w momencie, kiedy ten film wlatuje, to zostały jeszcze jakieś 3 tygodnie i będziemy już w nowym sezonie drugim rozdziału szóstego. Jak się okazuje, no to na obecną chwilę nie ma aż tak właśnie wiele przecieków na temat nadchodzącego sezonu, ponieważ zazwyczaj było tak, że parę tygodni przed startem danego sezonu mieliśmy naprawdę masę jakichś podpowiedzi, zapowiedzi, czy też chociażby spekulacji i zazwyczaj takowe się sprawdzały, a w tym przypadku jest nieco inaczej. Na samym początku mamy to, że będziemy mieli nowy itemek, który będzie naprawdę podobny do tak zwanej wyrzutni właśnie pił, która już kiedyś była generalnie dostępna w Fortnite, z tego co pamiętam w rozdziale trzecim i do końca jeszcze nie wiemy, jak będzie to działało, lecz wiemy, że ma to być naprawdę podobne właśnie do tego itemka, jak i przy okazji dowiedzieliśmy się, że cały sezon drugi będzie trwał około 70 dni, ponieważ właśnie sezon trzeci w rozdziale szóstym Ma się rozpocząć 2 maja, także naprawdę całkiem ciekawa sprawa. No i na obecną chwilę absolutnie nie mam pojęcia, co może się wydarzyć w takowym sezonie drugim i myślę, że jedynymi osobami, które to wiedzą, to tak naprawdę jest Epic Games, ale tak czy siak wiadomo, że na przestrzeni najbliższych właśnie tygodni będziemy otrzymywali jakieś teasery, zapowiedzi i tak dalej, i tak dalej. No chyba że właśnie temat, że tak powiem, przewodni sezonu drugiego wyciekł, no to niestety, ale chwilowo nie mam was jak o tym poinformować, no bo jak już mówiłem na samym początku tego materiału, no to jest to materiał na tak zwany zapas, ponieważ no jestem na wyjeździe feriowym i w ten oto sposób się to prezentuje. Lecz my teraz przejdziemy sobie do naprawdę sporej ilości darmowych nagród, które właśnie warto sobie odebrać. Zaczynając chociażby od tak zwanego OG Passa. Jak się okazuje, no to OG Pass już dosłownie za chwilę znika, ponieważ znika on już 31 stycznia. No i możecie tam zdobyć naprawdę wiele ciekawych nagród za darmo, w tym chociażby darmową emotkę, jakieś kilofy, lotnie. Oczywiście mowa tutaj o tej ścieżce non-premium, ponieważ jak posiadacie ścieżkę premium, czyli kupiony OG karnet, no to tam możecie zdobyć tych rzeczy o wiele więcej. Mamy przy okazji lotnię za wina w trybie OG. No i wiadomo, że sezon pierwszy tego OG się kończy, no i nadchodzi właśnie sezon drugi OG. No i moi drodzy, jeśli chodzi o lotnię, no to będzie ona już nie do pozyskania i będzie ona zamieniona na inny model, co oznacza, że w sezonie drugim nie będziecie mogli zdobyć właśnie tej lotni za sezon pierwszy. Natomiast my przejdziemy sobie od razu dalej, ponieważ dalej mamy skina kolorowego żelka i nie do końca jest to właśnie darmowy skin, natomiast jest to właśnie dodatkowy bonusowy skin, no i w sumie no to tak czy siak po części dostajecie go za darmo. No musicie tutaj akurat kupić fałdolce, ale wiadomo, że fałdolce bardzo często ktoś kupuje, lecz w tym przypadku muszą być to fałdolce odebrane z właśnie karty z fałdolcami, którą możecie zdobyć w przeróżnych sklepach. No i tak naprawdę jak to zrobicie, to tego skinka sobie otrzymacie. Przechodząc od razu dalej, mamy nagrody Godzilli. No i oczywiście w sekcji Godzilli możecie zdobyć 4 nagrody, niezależnie od tego, czy karnet posiadacie, czy też niekoniecznie. No i mowa tutaj oczywiście o ekranie wczytywania, plecaku, emoji, jak i też kilofie. Także wydaje mi się, że naprawdę bardzo ciekawa sprawa. Przechodząc od razu dalej, mamy tak zwany parasol rankingowy i jeszcze nie do końca jestem pewien, kiedy ten materiał będzie wlatywał na YouTube'a, ponieważ ja to dosłownie nagrywam w połowie stycznia. Natomiast moi drodzy, w właśnie tym sezonie i ogólnie innych mamy coś takiego jak turnieje rankingowe. No i oczywiście w takowych turniejach rankingowych jedyne co musicie zrobić, to zdobyć sobie właśnie 50 punktów i kiedy to zrobicie, no to na wasze konto wpadnie parasol rankingowy. Także warto sobie to zrobić, ponieważ właśnie z takich sesji, które właśnie będą dostępne, to chociażby mamy właśnie 2 lutego, przy okazji 9 lutego i jeszcze 16, także nie zapomnijcie i sobie to oczywiście odbierzcie. Oczywiście mamy też nagrody gry rankingowej. Jak się okazuje, no to w zadaniach właśnie gry rankingowej możecie zdobyć naprawdę wiele przeróżnych nagród totalnie za darmo.
Także wydaje mi się, że też warto sobie to odblokować, póki jeszcze ten sezon właśnie trwa. Mamy przy okazji, moi drodzy, karnet bojowy. Jeżeli nie posiadacie premium karnetu bojowego, to tak czy siak możecie tam zdobywać naprawdę wiele nagród za darmo i chociażby mamy tutaj jakąś emotkę, lotnię i naprawdę masę innych rzeczy. Także też myślę, że całkiem ciekawa sprawa i w sumie warto o tym wspomnieć. Mamy przy okazji darmowego skina, czyli oczywiście akordowego kachele. Jedyne, co musicie zrobić, żeby tego skina pozyskać, to oczywiście wejść sobie do Fortnite'a na urządzeniu mobilnym i wbić nieco ponad 100 tysięcy expa. Także no, osobiście wydaje mi się, że też jest to w miarę banalna sprawa i raczej każda osoba sobie to już wykonała. A jeżeli jeszcze nie wykonaliście, to naprawdę polecam, bo jest to mega banalne. Mamy przy okazji, moi drodzy, tak zwane skiny z po prostu Lego. Jeśli chodzi o skiny z Lego, też raczej każda osoba ma to już odblokowane. No musicie połączyć swoje konto Epic z kontem Lego i wtedy otrzymujecie skina eksploratorki Emilii i pana Miętowego. No i przy okazji za pana Miętowego właśnie miał być jakiś zwrot fałdolców, natomiast no chwilowo na horyzoncie nic takiego nie widać, także nie za ciekawie. Mamy przy okazji darmowy plecaczek za odpalenie sobie właśnie ankiet na stronie Epica i kiedy to zrobicie, to takowy plecak na wasze konto wpada. No i co? Jeszcze tak w miarę pokrótce mamy właśnie pakiet PlayStation. Przy okazji mamy też dodatkowy pakiet, jeśli jeszcze go nie odbieraliście w sklepie, jest to pakiet przecieracza szlaków Thai i kiedy go odbierzecie, dostajecie specjalne wyzwania na darmowego skina. Mamy przy okazji, moi drodzy, takie oto rzeczy, które są dostępne w Rocket League'u i właśnie w tym Rocket League'u możecie sobie właśnie chociażby zdobyć takie oto autko za darmo. Mamy przy okazji też na przykład coś takiego, a mowa tutaj o darmowej ścieżce w festiwalowym pasie. Tam też znajduje się naprawdę wiele ciekawych darmowych nagród. No i generalnie no to wiadomo, że Fortnite w niedalekiej przyszłości może tych nagród wprowadzić jeszcze więcej. Chociażby Kill of Deres Destroyer i przy okazji darmowy plecak, następnie jakieś rzeczy związane z trybem linia ognia, lecz na moment jak ja ten film właśnie nagrywam, to niestety, ale żadnych nowych informacji na ten temat nie mamy, lecz oczywiście jak będziemy mieli, to od razu postaram was się o tym poinformować, dlatego subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Oczywiście, jeżeli ten materiał wam się spodobał, zostawcie tu łapeczkę do góry, tak samo jeżeli będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, no to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli hexokod, a jeżeli wy obejrzeliście ten oto materiał do końca, w komentarzu możecie napisać ferie, a ja wtedy postaram wam się przypiąć serduszko. No i jak już mówiłem wcześniej, no to jestem obecnie na wyjeździe, na tak zwanych feriach i sobie po prostu wypoczywam. No i ten materiał jest właśnie nagrywany nieco wcześniej, dlatego jest on, że tak powiem, zaplanowany na zapas. No i co, w ten sposób się to prezentuje. Ja oczywiście byłem hexo, klasycznie miłego dnia bądź też wieczoru, w zależności o której to oglądacie i widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!